Goście jak zwykle w młodym składzie. Ci zawodnicy, na pewno wielu z nich kiedyś zagra na ekstraligowych parkietach. Proszę Państwa, MKS Zagłębie Lubin. Numer 2 Motylewski Chrystian. 3 Trzebowski Oskar. 6 Rogalski Krzysztof. 8 Siekaniec Patryk. 11 Kosmala Michał. 13 Kosmala, 15 Półka Michał. 16 Kuzio Jacek. 19 Klin Mariusz. 22 Kawa Tomasz. 23 Załęczny Adrian. 28 Pastuch Michał. 30 Janisio Dominik. 33 Kulesza Jacek. Trenerem naszych gości jest pan Adrian Anuszewski. I pierwsza bramka, proszę Państwa, Łukasz Kobusiński. Jacek Kulesza. Bramka oczywiście nieuznana. Rzut wolny.
Co, młody?
Bramkę, proszę Państwa, Piotr Nowicki.
Dobra obrona, proszę Państwa, Tomasza Kawy w bramce Zagłębia. Kilka błędów technicznych i Szefera i ten umieścił piłkę w siatce. 3-1.
Wiem.
Dla kogo?
Łukasza.
Upomnienie dla Łukasza Kobusińskiego. I bardzo dobra obrona w bramce Zagłębia Tomasz Kawa.
Wybronił.
Dobra obrona naszej drużyny, proszę Państwa. I kontra. Eryk Sawicki. Michała Kosmali. Rzut wolny. Tym razem Jacek Kuzio. Marcin Moczyński. Maciej Szefner. Bramka, proszę Państwa. Piłka dla Zagłębia. Oskar Trzebiatowski. 11,5 minuty oczywiście. A bramkę dla Zagłębia zdobywa Eryk. Proszę Państwa.
Dawaj, okleja!